Dziś odpowiem na Wasze pytania o skuteczną sprzedaż. Zebrałem osiem pytań, na które będę odpowiadał w tym nagraniu, a moje odpowiedzi mogą skutecznie przyłożyć się do tego, że będziesz sprzedawać dużo skuteczniej. I tymi pytaniami są: jakie trzy błędy najczęściej popełniają handlowcy, których szkolisz? Co sądzisz o urodzonych sprzedawcach? Co zrobić, kiedy handlowiec mówi: u nas tak się nie da? Czy dziś bardziej liczy się technika czy charyzma w sprzedaży? Jak zmieniła się sprzedaż w ostatnich pięciu latach? Czym różni się przeciętny sprzedawca od tego, którego firmy rozchwytują? Czy można nauczyć się finalizować sprzedaż, jeśli ktoś nie ma tego czegoś? I co sądzisz o cold callach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Te pytania mam tutaj, więc pozwólcie, że będę posługiwał się moją listą. Jakie trzy błędy? Słuchajcie, błędów to ja mógłbym przytaczać w nieskończoność, ale gdybym miał je zebrać takie trzy główne kategorie, to pierwszą kategorią na pewno byłyby złe przekonania i postawy. E, możesz mieć najlepsze techniki, ale jak będziesz miał złą postawę względem klienta, to nic tobie to nie da. Dlatego tak ważne jest to, aby mieć dobrą postawę względem klienta, postawę prokliencką, postawę nastawioną na działanie, bo w sprzedaży działa taki mechanizm, że od gadania no jeszcze nikt pieniędzy nie zarobił, także tutaj przydają się dobre postawy, postawa proaktywna i dobre przekonania. No bo jeżeli twierdzisz na przykład, że jest kryzys na twoim rynku, że jest kryzys generalnie na rynku, że klienci nie chcą wydawać teraz pieniędzy, profesjonalnie nazywa się to sowizmatami w sprzedaży. I im bardziej wierzysz w takie sowizmaty, im bardziej je sobie wmawiasz, tym bardziej sam kanibalizujesz swoją sprzedaż, więc dobre przekonania, bo mamy trzy rodzaje przekonań. Przekonania ograniczające, przekonania błędne i przekonania wzmacniające. I im bardziej stawiasz na przekonania wzmacniające, tym lepsze wyniki w sprzedaży osiągasz. Drugi błąd jest taki, to że nie testują nowych rzeczy, bo oni twierdzą, że już wszystko wiedzą albo że są mega doświadczeni. Bo jak obserwuję sobie sprzedawców, to oni już twierdzą, że oni już wszystko wiedzą, oni już wszystko przetestowali, ba, bardzo często nawet na sali szkoleniowej mi mówią, że u nas to tak nie działa, u nas to się tak nie da, a nawet nigdy nie spróbowali, albo nawet jak spróbowali, to spróbowali to do dupy. Więc te błędne w ogóle postrzeganie tego wszystkiego, to założenie z góry, że u nas to nie będzie działać, nasi klienci tacy nie są. I nietestowanie nowych rzeczy, czyli robienie wszystkiego dokładnie tak samo jak robią, to jest dokładnie tak samo, jakbyś walił łbem w mur, dziwisz się, że guz ci rośnie, a ściana stoi jak stała. No niestety, w sprzedaży musisz się przyłożyć, musisz testować nowe rzeczy, bo rynek bardzo dynamicznie się zmienia. I trzecie, to nie finalizują sprzedaży, po prostu czekają, aż klient przyjdzie i powie: drogi panie Patryku albo królu Polski, weź mi w końcu sprzedaj. Sprzedawcy, którzy czekają na finalizację sprzedaży, to sprzedawcy, którzy czekają na finalizację sprzedaży. Za finalizację sprzedaży odpowiedzialny jest sprzedawca i koniec, kropka. Więc jeżeli będziesz czekać na finalizację sprzedaży, to nigdy nie będziesz mieć takich wyników, jakie ma osoba najlepsza w twoim zespole, bo ona prawdopodobnie tego problemu nie ma, albo jeżeli jesteś solo przedsiębiorcą, to ktoś, kto odnosi sukces, bo on też tego problemu mieć nie będzie. Ej, zatrzymaj się na chwilę, daj łapkę i suba, rozwijajmy nasz kanał, niech świat sprzedaży staje się lepszy.
Drugie pytanie to urodzeni sprzedawcy. Prawda czy fałsz? Fałsz. Sprzedaż to zawód jak każdy inny, idzie się go wyuczyć. Oczywiście możesz mieć predyspozycję w sprzedaży i tu jest pełna zgoda, że są osoby, które mają większe predyspozycje, są komunikatywne, otwarte i im sprzedaje się co do zasady łatwiej. Natomiast sprzedaży idzie się wyuczyć, tak samo jak idzie się wyuczyć dobrego gotowania, idzie się wyuczyć każdego innego zawodu, takiego jak cieśla, ślusarz i tak dalej. Tak samo jest ze sprzedażą. Sprzedaży też idzie się wyuczyć, więc to jest mit, że ktoś jest rodzonym sprzedawcą. I to jest takie częste pytanie, bo trzecie pytanie to jest co robić, kiedy handlowiec mówi u nas to tak nie działa. I to jest takie najczęstsze pytanie, które zadają mi menadżerowie sprzedaży albo szefowie firm, którzy twierdzą, że no ich zespół nie chce nic nowego wdrażać, bo oni twierdzą, że u nich to nie działa. W tej sytuacji należałoby po prostu wymienić tych ludzi. No, możesz ludzi zachęcać, możesz ludzi przekonywać, ale jeżeli ktoś sam jest nieprzekonany i jest niechętny do zmian, to prawdopodobnie obserwujesz u niego regres sprzedaży. I ten regres będzie cały czas, dlatego że on nie testuje nowych rzeczy. Więc ja zalecam rozmowę z taką osobą, pokazanie mu tego na wynikach, no i zachętę go do tego stosowania systemu zachęt, pracę jeden na jeden nawet bardzo często, aby on te nowe rzeczy chciał wdrażać, bo jeżeli on z góry twierdzi, że to nie będzie działać, to po pierwsze albo nie będzie w ogóle tego robić, albo nawet jak będzie to robić, to będzie to robić do dupy tak, żeby to i tak nie działało. Co dziś bardziej liczy się w sprzedaży? Technika czy charyzma? Charyzma. Ale dużo ważniejsze od charyzmy, mało tego, są postawy, o których już wspominałem. Charyzmatyczny sprzedawca zawsze zostanie zapamiętywany przez klientów. No bo zobacz, jeżeli masz dziewięciu na dziesięciu sprzedawców, z czego dziewięciu to są tacy bardzo poprawni politycznie, wszystko robią w zgodzie ze sztuką, a jeden będzie taki oderwany od rzeczywistości, nawet taki mocno skręcający w zupełnie innym kierunku, to prawdopodobnie zapamiętasz tego charyzmatycznego. Dlatego charyzma będzie dużo ważniejsza, ale nad charyzmą jeszcze stoją postawy. Bo możesz mieć charyzmę, ale jak masz złe postawy, no to nic z tego nie będzie. Dlatego charyzma jest ważniejsza, ale ważniejsze od charyzmy są twoje postawy. Jak zmieniła się sprzedaż przez ostatnie pięć lat? Słuchajcie, wszystko się zmieniło w sprzedaży. Klienci reagują zupełnie inaczej. Bierzcie pod uwagę, jaki dzisiaj mamy szeroki dostęp do informacji. Dlatego w ogóle myślenie o tym, czy sprzedaż się zmieniła, pewnie, że się zmieniła. Wszyscy handlowcy, którzy okopali się w tych starych, zatwardziałych technikach sprzedaży, które od lat pielęgnują i twierdzą, że są najlepsze techniki świata, oni, tak jak mówię, będą liczyć, zaliczać tylko regres. Dla przykładu, jeżeli nie będą wykorzystywać sztucznej inteligencji w swojej pracy w sprzedaży, to ich wyniki i tak będą spadać, bo po prostu będą wolniejsi od swojej konkurencji. Także w sprzedaży zmieniło się absolutnie wszystko i mógłbym tu wymieniać w nieskończoność, ale myślę, że jeżeli ktoś pracuje w sprzedaży pięć lat, dziesięć lat, to sam widzi te zmiany, pod warunkiem oczywiście, że jest świadomą osobą i handlowcem, który chce mówić jak jest, a nie jak chciałby, żeby było. Czym różni się przeciętny sprzedawca od tego, który odnosi efekty? Ja o tym pisałem w książce M V P sprzedaży, jak być sprzedawcą, którego rozchwytują firmy i kochają klienci. Tam opisywałem dokładnie, co się dzieje, że najlepsi sprzedawcy robią to, co robią. Słuchajcie, to jest książka. Rzadko zachęcam Was w ogóle do zakupu moich książek, ale to jest książka, którą Absolutnie polecam Wam kupić. To będzie najlepiej zainwestowane pięćdziesiąt dziewięć złotych w życiu, bo ja w tej książce opisałem rzeczy, których nie ma w żadnej innej książce dotyczącej sprzedaży, a przeczytałem ich do tej pory osiemdziesiąt pięć, więc trochę tych książek liznąłem. Sam napisałem w sumie już pięć książek, dwie prawdopodobnie będą jeszcze w tym roku, więc M V P różni się postawami i doborem technik i dokładnie w tej książce wszystko opisywałem krok po kroku, co zrobić, żeby być najlepszym sprzedawcą, jakiego w życiu widzieliście, bo konkretnie takimi analogiami się posługuję. I jak myślę sobie o M V P, to to są właśnie dobory technik i to jest mental. W książce znajdziesz masę rzeczy, których nie znajdziesz w żadnej innej książce, a samo to, że ona na dzień dzisiejszy dalej ma ocenę w serwisie Lubimy Czytać dziesięć na dziesięć, już o czymś świadczy. Czy można się nauczyć finalizować sprzedaż, jak się nie ma tego czegoś? Oczywiście, że tak. Trzeba po prostu skumać mechanizm, że sprzedaż to jest zawód jak każdy inny, że jaki jest cel kontaktu z klientem, że klient nie będzie sam do ciebie przychodził i właśnie mówił królu czy królowo Polski, weź ty mi w końcu coś sprzedać, tylko zadaniem sprzedawcy jest sprzedawać. Na koniec miesiąca nikt cię nie rozliczy z ładnych rozmów, z tego, że super budowałeś relacje, w ogóle miałeś świetny miesiąc. Nie. Każdy rozliczy cię z wyniku, a twój wynik będzie tylko wtedy, jeżeli będziesz oddawać strzał, a metaforą oddania strzału jest właśnie finalizacja sprzedaży. I co sądzę o cold callach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Żyją czy trup? Żyją. Natomiast problem jest taki, że większość dalej robi je do dupy, po to pisałem Telebohatera, żeby ludzie nauczyli się gadać przez telefon i dalej ludzie rozmawiają jak te wszystkie Kataryny. Rozmawiają w taki sposób, że klienci nie chcą z nimi rozmawiać i wcale się tym klientom nie dziwię. Jak robisz źle cold calla, to on nie działa. Tak samo jak robisz źle wizytę handlową, ona nie działa. Robisz źle maila, ono nie działa. Mało tego, jak robisz złą kampanię marketingową, ona też nie działa, więc czemu my się później dziwimy? I słuchajcie, i tutaj skoro mówimy o cold callach, to ja robiłem bezpłatny webinar, którego możesz obejrzeć nagranie o dwudziestu rzeczach, które rujnują twoją sprzedaż telefoniczną. Jak obejrzysz ten webinar, ja tam krok po kroku pokazywałem, co robić w trakcie rozmowy z klientem, czego unikać, dawałem gotowe przykłady i materiały. Koniecznie go obejrzyj, on mignie ci zaraz tutaj. W komentarzu pisz pytania, jakie masz do mnie, zrobimy o tym kolejną serię i dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymaj się gorąco, cześć!